I zauważyłem właśnie to. I dzisiaj w odcinku planujemy zaatakować, nie wiem, czy to jest wioska, nie wiem, ale planujemy na to zaatakować, przejąć tą wieżę. Zbiorę sobie. Planujemy zdobyć tą wieżę pillagerów, żeby zdobyć tamtą skrzynkę i możliwe, że też coś zrobimy z tym dużym budynkiem. A ja już nie przedłużam i zaczynamy odcinek. Dobra. Lecimy na nich najpierw z miecza. O nie, o nie, o nie, już się zaczyna, już się zaczyna. Już się zaczyna. O. Ała, ała. Idź tu. Jezu, ja tego nie potrafię przejść. Nie potrafię ich zabić. Dobra. Mam jakiś zły omen. Dzień dobry, mam. No dajcie mi tu wejść. Dobra. O nie, o Jezu, nie pozwala mi tu wejść. Dobra. Mam jakiś zły omen, nie wiem, co to znaczy. Może ten napad na wioskę? Możliwe. Tylko nie wiem, gdzie jest wioska. Dobra. Co najwyżej sobie wpiszę kordy, na której jest wioska. Małe problemy techniczne, ale dobra, nic. Dobra, idziemy na górę, na górę.
Oh shit. Here we go again.
Nikogo nie ma. Jest tu ktoś? Nie. O, mamy butelkę. Zaklętą butelkę. Ulala. Ale to nic praktycznie. No raczej mamy tu jakichś pillagerów jeszcze. Nie mamy. Chyba że na dole coś jest. Naprawdę tak krótko. To nic. O nie, o nie, tu jeszcze jest jeden. To jak zabijemy, no to wpiszę kordy jakiejś najbliższej ten wioski. No i spróbujemy zrobić no, atak pillagerów na wioskę. Tylko najpierw... Co tutaj tyle tych oczów? Dobra, nie ważne, żeby wpisać kordy. To ja zaraz wrócę, jak będę już w wiosce. Na razie. Jestem głupi.
Jak możecie zobaczyć, znaczy nie możecie zobaczyć, spadły z dużej efektu, w którym pillagerzy mogą na wioskę. I niestety, nie dość, że nie mogłem znaleźć tej wioski, to jeszcze spadłem z dużej wysokości, bo się zagapiłem i spadłem z góry. Normalnie z góry, która miała jakieś 90 kratek i spadłem. Dlatego dzisiaj w tym odcinku nie będziemy ratować wioski, bo nie mamy złego omenu i to będzie koniec odcinka. No niestety, no niestety. Nie udało nam się po raz kolejny. Na razie.
Like a Hellcat.